Witam Was bardzo serdecznie pokojem Chrystusowym. Około dziesięciu lat temu przeprowadzono w Wielkiej Brytanii sondaż, gdzie poproszono o wybór trzech książek, które miały największe znaczenie dla współczesnego świata. I mimo postępującej laicyzacji na Zachodzie wygrała Biblia, uzyskując około trzydzieści siedem procent głosów, wyprzedzając między innymi dzieła Karola Darwina, Stephena Hawkinga i Alberta Einsteina. Oczywiście taki sondaż nie jest żadnym argumentem, lecz powinien nas skłonić do zastanowienia się, jakie są podstawy naszej kultury, naszej cywilizacji i co tak naprawdę wpływa na nasze poglądy i na naszą tożsamość. I tutaj wpływ Biblii jest tyleż ogromny, co często niedoceniany. Historyk Philip Schaff napisał o wpływie Chrystusa i jego nauk. Jezus z Nazaretu, bez pieniędzy i broni, pokonał więcej milionów ludzi niż Aleksander, Cezar, Mahomet i Napoleon. Bez nauki i formalnego wykształcenia rzucił na sprawy Boga więcej światła niż wszyscy filozofowie i uczeni razem wzięci. Bez akademickiej elokwencji wypowiadał słowa życia, jakich nie wypowiedziano nigdy przedtem ani potem, i wywołał skutki przewyższające możliwości oratora i poety. Choć nie napisał ani jednej linijki, wprawił w ruch więcej piór i dostarczył więcej tematów kazaniom, przemowom, dyskusjom, uczonym pismom, dziełom sztuki i pieśniom pochwalnym niż cała armia wielkich ludzi starożytności i czasów nowożytnych. Dobrze oddają to też słowa Bernarda Rama, który napisał: żadna inna księga w historii człowieka nie zainspirowała powstania tylu innych książek, co Biblia. Dlatego też ktoś inny stwierdził, że Biblia to jeden z najważniejszych dokumentów w historii człowieka. A ja bym nawet dodał, że nie tylko najważniejszy w historii człowieka, ale też najbardziej prześladowany. Elie Wiesel, amerykański powieściopisarz i laureat pokojowej Nagrody Nobla, napisał o Piśmie Świętym. Biblia, jako dzieło natchnione, sama jest źródłem natchnienia. Jej wpływ nie ma sobie równych, czy to na płaszczyźnie społecznej i etycznej, czy to w dziedzinie twórczości literackiej. Jej bohaterowie są dramatyczni, ich dramaty są ponadczasowe, ich triumfy i porażki wielkie. Porusza nas do głębi każdy krzyk, przenika na każde wołanie. Biblijna poezja, choć to teksty z innej epoki, jest ponadczasowa. Woła do nas wszystkich razem i do każdego z osobna, przez wszystkie wieki i wybiegając poza nie. Z kolei poeta Miron Białoszewski napisał: Kochanowski i wujek wlepił nam wszystkim w Polsce Biblię i ani rusz bez tego. Przez Mickiewicza, przez dzisiejszych i na później. Biblia jako język, słowa, wyciągi, mądrości, skróty, rytmy, stylizacje, symbole, całe gotowe łańcuchy do poruszeń metaforycznych, na ogniwa wzruszeniowe, na co dzień, wiadome jak trącenie łokciem.
Dlatego też jeden ze słynnych krytyków literackich stwierdził, że badacz literatury, w tym przypadku angielskiej, który nie zna Biblii, w znacznej części nie rozumie tego, co czyta. A Jan Jakub Rousseau, francuskojęzyczny pisarz i filozof, stwierdził: oto dzieła naszych filozofów z całą ich pompatyczną wymową, jakże niskie i godne pogardy są w porównaniu z pismem. Czy możliwe jest, żeby księga tak prosta i wyrafinowana zarazem była li tylko dziełem człowieka? Na jeszcze inną sprawę zwracał uwagę genewski działacz i historyk pochodzący z zasłużonej rodziny D'Aubigné, pisząc o wpływie samej tylko Biblii Lutra na rozwój Niemiec. Po raz pierwszy miał język niemiecki sposobność wdzięki swoje objawić. Prawda Boża w szatę macierzyńskiego języka ubrana porywała, wzruszała i zachwycała serce każdego czytelnika. To było dzieło mające znaczenie dla całego narodu. Była to księga ludowa. Co więcej, było to pismo samego Boga. Tłumaczeniem Biblii przyczynił się Luter daleko więcej do podniesienia pobożności chrześcijańskiej niż wszystkimi innymi pismami swymi. Pismo Święte wyrwało wiarę pierwotnego Kościoła z zapomnienia, w którym przez tyle wieków była pogrążoną. Kto tylko po niemiecku czytać umiał, kobiety, rzemieślnicy, wszyscy, z zapałem Pismo Święte pochłaniali. Każdy zgoła miał Nowy Testament w kieszeni i umiał go na pamięć. Dzisiaj wielu Biblia kojarzy się z wiekami ciemnymi, lecz tak jak widzimy, było zupełnie na odwrót, gdyż wieki ciemne były spowodowane niedostępnością Pisma Świętego. I Biblia miała olbrzymi wpływ na powszechność czytania i pisania, na wykształtowanie się języków narodowych, na zainteresowanie się historią oraz rozwój literatury. Nie sposób wymienić wszystkich zasług Biblii dla naszej kultury i dla naszego języka. W wielkim dziele o tytule A General Introduction to the Bible czytamy: wpływ Biblii i jej nauki na świat zachodni jest dla każdego badacza historii oczywisty i równie oczywisty jest wpływ Zachodu na bieg wydarzeń na świecie. Cywilizacja znalazła się pod większym wpływem pism judeo-chrześcijańskich niż jakiejkolwiek innej księgi czy zbioru ksiąg. Żadne wielkie dzieło moralne czy religijne nie prześcignie głębi moralności wyrażonej w zasadzie miłości chrześcijańskiej i żadne nie prezentuje równie wzniosłej idei duchowej, co biblijna idea Boga. Biblia prezentuje najwyższe ideały znane ludziom, ideały, które ukształtowały naszą cywilizację. A na zakończenie chciałbym oczytać słowa ostrzeżenia wobec tych wszystkich, którzy traktują Pismo Święte jak zwykłą książkę. Ich autorem jest nasz wielki poeta, uważany za ojca literatury polskiej, czyli Mikołaj Rej. A nie czytaj sobie Pisma Świętego jako fabuł, tylko dla rozkoszy, a dla krotochwili swojej, ale sobie pilnie uważaj, a rozważaj, i się cokolwiek z wiernymi działo w dziwnych niebezpieczeństwach, a prześladowaniu, to się też iści z tobą nieomylnie dziać będzie. Tymi słowami was zostawiam. Zostańcie z Bogiem i do zobaczenia.